Jedziemy, prześwietlamy gada New Fresh Padalec. A ten to matko, ale tu tragicznie. No, nie do końca. Bardzo dużo analizuje, myśli, czeka na to, aż rozwiążą się jakieś sprawy. Chcę ci pokazać, jaki to on jest wygrany. Jak on to z tobą wygrał. Ale to ciężko tu, same miecze. O ludu, dulok. On ma wrażenie, że coś zaraz wypłynie. Jakieś tajemnice twoje. Dodatkowo też przez manipulację może pokazywać ci inaczej. On będzie próbował tak cię ograć, żeby pokazać ci, ja jestem zwycięzcą, byłem, zdobyłem moje. Ja tak w ogóle to jest trochę leniwy, poraniony przeszłością, nie chce popełniać tych samych błędów, będzie próbował z tobą związku w ukryciu. Ten to jest agent, ja ci się kręcę. No takiego gagatka to dawno nie było. Przede wszystkim, moja droga, sekretny układzik, to mu się marzy. Ale wie, że długo nie pociągniecie tak. Mu jest wygodnie samemu. Kasa dla siebie, czas dla siebie, czas, wszystko, hobby dla mnie. Coś tu się zakończyło. On jest po bardzo trudnej, burzliwej relacji, po zakończeniu burzliwym. Albo zdradził, albo mógł być zdradzany. Przede wszystkim, no, chce być sam, chce być wolny. Nie widzę myśli o związku z tobą. Przede wszystkim jest dobity tym rozstaniem, które tam miało miejsce w przeszłości. Przede wszystkim, no strasznie tu. On by finansowo bardzo dużo stracił, emocjonalnie dużo stracił. Teraz tak jakby odbiera to wszystko z powrotem. W sercu Cisza, on w ogóle lubi karać ciszą. Bardzo niestabilny emocjonalnie, typowy padalec wishy-washy, niedojrzałość straszna. No rycerzyk trochę z zakutą głową, zakuty łepek. Docelowo jestem wolny, będę wzbraniał się przed uczuciami, bo uczucia to moja słabość. Jest bardzo silnie zazdrosny w relacjach. Bardzo lubi dominować, szczególnie jeśli chodzi o finanse. A żeś se znalazła padalca, nie ma co. Ty jesteś dla niego zbyt odważną kobietą, bardzo idziesz prężnie, zdobywasz to, na co masz ochotę i to go wkurza. Dlatego on nie może ci pokazać tej swojej dominacji, bo ty się zdominować nie dasz. No jednak ma tu nadzieję, że palnie łapą w stół, moja jesteś, jestem najlepszy, zdominowałem moje, to jest to poczucie wygranej, o której ja mówiłam. Moja jesteś, kochaj mnie, dziękuję. No i oczywiście będzie chciał ci pokazać za każdym razem, że każda kłótnia pomiędzy wami to twoja wina. I może lubić się godzić w łóżku, może tak. To, co jest nieuniknione, to to, że pomiędzy wami będzie się rozlewać. On lubi znikać. I jeśli planujecie jakiś wyjazd, to 3 razy się zastanów. A te w tym czytaniu sobie weźmiemy. Co na tle duchowym? Bratnia dusza, kontrakt duchowy, soul connection, duchowe połączenie. On bardzo dużo o tobie gada do kogoś. Na pewno będzie cię taki trochę love bombing stosował. Ogląda cię, socialuje w social mediach, stalking, też taki gaslighting trochę. <clears throat> No, on jest załamany po tej relacji, którą miał wcześniej. Tu dopadną cię też takie szokujące informacje na jego temat. Ktoś ci może o tym powiedzieć. Być może mła. Uważaj, bo w jego otoczeniu masz wrogów. On będzie próbował sobie uleczyć swoje chore serduszko. On jest bardzo połamany. Jeśli chodzi o to serduszko, jest bardzo połamany. Ma problem z budowaniem stabilnych relacji, nie umie w konwersację, nie umie w rozmowę.
Lubi zakładać maski, jeśli coś mu się nie podoba, to wbije ci szpilę tam, gdzie trzeba. Zachowanie narcystyczne, takie typowe love bombing, sytuacja jednostronna. Ma bardzo dużo opcji, natomiast on lubi gonić króliczka. Bardzo dobrze słuchaj tego, co mówi. To dla niego jeszcze w ogóle nie jest czas na inwestowanie w jakiekolwiek relacje, bo chłop jeszcze się na chwilę obecną do tego nie nadaje po swojej poprzedniej relacji. Ex-partner jeszcze w jego sercu, stara sprawa. Stara się to zmienić, przetransformować w jakiś sposób, odbudować. Ale on będzie chciał związek bez zobowiązań, budowany na sile, na jego sile, na jego dominacji. On jeszcze swoje ex drzwi zostawił otwarte. No i tu on jest nieuleczony, no. Myśli, że wszystko w odpowiednim czasie tu będzie. Nie pokazuje ci tego, jak to wygląda. Uważaj, bo ma dziwnych przyjaciół. Jakaś laska się w nim podkochuje. Najprawdopodobniej to twoja relacja karmiczna. To jest takie budowanie relacji na keksie. On chce być wolny, on powinien teraz się uleczać, realizować siebie. Ma fioła na punkcie tego, że będziesz łamać swoje obietnice dane jemu. Zadaj pytanie proste, tak, nie, a ja ci na nie odpowiem. Zasięgnij więcej informacji, nie bardzo. Słuchaj swojej intuicji, to jest znak MŁA. Dobra, dla kogo czytałam? Może karteczki jeszcze damy radę? Byk. Waga. Skorpion. Strzelec. Wodnik. Baran na spodzie, panna. Karteczki. Matko. Kocham cię, ale nie możemy być razem. Jarasz mnie, nie wiem, kim dla ciebie jestem. Ona daje mi ogień, ty stabilizację. Bądź moim natchnieniem. Nie jestem ciebie pewny. Analizuję cię.
Jesteś ciężarem. Wciąż się dla mnie liczysz. Nie kłam, że kochasz mnie. Powiedz mi, czego chcesz. Kochasz mnie za bardzo. Zmieńmy temat. Mam z tobą spełnienie. <clears throat> Oczywiście, że tak. Chcę, byś była matką moich dzieci. Nie zamierzam się w to angażować. Tak chcesz mieć dzieci i się nie angażować? Uciekam w pracę. Buziak.